Czy to są teraz łatwe czasy dla teatrów?
Nigdy nie były łatwe. Jak zakładaliśmy go 20 lat temu z Emilianem Kamińskim, to on, wszyscy mówili, że jest kompletnym szaleńcem i że to się nigdy nie uda. A proszę, teatr stoi, ludzie przychodzą, to już jest 15-lecie tego teatru i premiera na bis, którą on też zatwierdził, Angelika Piechowiak, producent, wspaniała gwiazdorska obsada, trochę humoru na te wariackie czasy, bo tak uważam, że Emilian zawsze mówił, zapalać słońce. Mimo wszystko jest za dużo cierpienia, za dużo polityki. Trzeba na chwilę odetchnąć, oczyścić umysł i zacząć życie, no mam nadzieję, z lepszą siłą, z nową siłą i nową energią.
No właśnie, jak ten teatr, ten wspaniały teatr teraz funkcjonuje po odejściu tak wybitnego aktora, jakim był Emilian, twórcy, tak, i przede wszystkim jak pani udaje się znajdywać tą motywację, no bo widać, że tutaj jednak dużo się dzieje i dzięki, myślę, też pani ciężkiej pracy możemy być na tej premierze.
Dzięki ciężkiej pracy wszystkich, którzy przyłożyli się do premiery, artystów, realizatorów, a przede wszystkim dzięki pracy mojego syna Kajetana Kamińskiego, który jest dla nas podporą. Emilian go przygotował do prowadzenia teatru, on ciągle się uczy, jest pokorny, robi fantastyczne rzeczy, restrukturyzuje teatr, ale także dzięki zespołowi, bo to są wyjątkowi ludzie, dają serce. Nie tylko pracują tu dla samych pieniędzy, dają naprawdę serce i to widać na każdym kroku. Za chwilę no, bardzo ciekawy sezon, otwarcie sceny Emiliana, mural, książka o Emilianie i parę premier, na które już gorąco zapraszam. A dzisiaj Żona potrzebna od zaraz. Cudowni aktorzy, wspaniała na pewno reakcja, jestem tego pewna, bo już mieliśmy przedpremierowe pokazy. Mam nadzieję, że damy Państwu trochę słońca.
To słońce jest jak najbardziej potrzebne, tak samo jak potrzebujemy tej umiejętności godzenia się z traumatycznymi wydarzeniami, które mają miejsce w naszym życiu. Jak pani sobie z tym wszystkim teraz radzi? Czego najbardziej pani brakuje?
Męża. <laughs> Męża, jego rady, jego poczucia humoru, jego dystansu i to tak jakby mnie połowy nie było. Co będę mówiła, ale taki dzień jak dzisiaj, kiedy widzę pełny teatr, kiedy widzę ludzi, którzy mówią trzymaj się, będzie dobrze, jesteśmy z tobą, no to serce rośnie i wzruszenie zatyka gardło.
Trzymamy kciuki, żeby tych pozytywnych wzruszeń było jak najwięcej i życzymy wszystkiego dobrego zarówno pani, jak i dla Teatru Kamienica.
Bardzo dziękuję.